Posiadając wiedzę na temat możliwych do wyboru opcji z poziomu menu słuchawki dektowej Avaya 3730, możemy w sposób bardziej szczegółowy przyjrzeć się oferowanym przez nie funkcjom. Tym razem omówimy szerzej panel kontaktów, który znajduje się na samym środku ekranu. Po przejściu do menu i wyborze opcji kontakty, otrzymujemy dostęp do następujących funkcji. Połącz z kontaktem. W tym miejscu masz możliwość bezpośredniego wyszukania i połączenia z kontaktem po wpisaniu jego nazwy. Dodaj kontakt. Po przejściu do tego panelu masz możliwość dodania nowego kontaktu do swojej książki telefonicznej. Jak widzisz, możesz tego dokonać na dwa sposoby. Wybierając opcję Nowy, otrzymujesz dostęp do określenia wszystkich parametrów dodawanej osoby, takich jak nazwa kontaktu, numer służbowy, telefon komórkowy czy inny, alternatywny numer. Po wpisaniu wszystkich danych, Twój nowo utworzony kontakt zostanie dodany do książki telefonicznej. Mamy również możliwość dodania kontaktu, z którym już wcześniej odbyliśmy rozmowę. Używając drugiej opcji z listy połączeń, możemy wybrać konkretny kontakt, jaki chcemy dodać. Następnie, po wybraniu numeru, analogicznie jak wcześniej, wybieramy nową nazwę kontaktu, jego numer komórkowy, a także inny, alternatywny numer. Edytuj kontakt. W tym miejscu możemy wyszukać i edytować wszystkie zapisane dane wybranych przez nas kontaktów. Usuń kontakt. Ta opcja pozwala nam na usunięcie konkretnego, wybranego przez nas kontaktu z Twojej książki telefonicznej. Centralna książka telefoniczna. W miejscu tym możesz uzyskać dostęp do bezpośrednich numerów pracowników z Twojej firmy. Możesz wyszukiwać numery, określając ich nazwę, zwykle jest to imię i nazwisko, numer wewnętrzny lub pokazać ostatni wyszukiwany kontakt. Uwaga! Niektóre numery mogą nie być możliwe do wyszukania z tego poziomu, z racji procedur bezpieczeństwa Twojej firmy czy ustawień administratora. Aby dowiedzieć się więcej na temat działania telefonu, a także działania jego funkcjonalności, obejrzyj inne nasze materiały lub też skontaktuj się ze swoim administratorem.